Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko Zwolenna, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dziela Chrzciciela, Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż prosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Jasnogórska Matko Kościoła, stajemy przed Tobą w wieczór kolejnego dnia, który był darem dobrego Boga dla nas. Każdy dzień jest takim darem i każdy jest okazją do czynienia dobra. Dobro jest kategorią uniwersalną dla wszystkich ludzi, ale dla nas, chrześcijan, kryterium, czy coś jest dobre, czy, czy też nie, stanowi Bóg. Bóg, który jedynie jest dobry i Jego objawiona nauka. Jak wiemy, Boże objawienie zawiera się w tradycji przekazanej ustnie przez Chrystusa apostołom i przechowywanej w Kościele oraz w spisanej, czyli w Piśmie Świętym. Być dobrym człowiekiem to znaczy żyć według zasad, jakie odczytujemy z tego Bożego objawienia. Nade wszystko sam Syn Boży, Jezus Chrystus, uczy nas tego swoim słowem i przykładem życia. Chodzi zatem w naszym chrześcijańskim życiu, aby tak postępować, by naśladować Chrystusa. Matko nasza, słyszymy czasem zdanie, że nieważne, w co się wierzy, a ważne jest tylko to, żeby być dobrym człowiekiem. My jako chrześcijanie, uczniowie Twojego Syna, nie możemy wyznawać tej zasady, gdyż to właśnie z wiary w Boga, w Jezusa Chrystusa, wynika prawda o tym, co jest dobre, a co dobrem nie jest. Uznanie prawdy objawionej przez Boga jest podstawą sposobu naszego postępowania. Matko Syna Bożego, Ty wiesz, jakimi motywami kierują się zwolennicy aborcji. Można zasłaniać się oczywiście jakimś dobrem, ale na końcu wszystkich kalkulacji prawnych czy politycznych, bilansów zysków i strat, na końcu wszystkich karkołomnych analiz, jak zrobić, by było dobrze, jest człowiek, bezbronny człowiek, osoba ludzka w pierwszych dniach, tygodniach lub miesiącach życia.
Jest to człowiek niewinny, ale bywa, że niechciany. I dlatego, że bywa niechciany, tak często w oczach innych, silniejszych, nie znajduje prawa do istnienia, więc odbierane jest mu życie. W tej swojej bezbronności, braku akceptacji u innych, w tym dramacie utraty niewinnego życia, każdy z nich podobny jest do Syna Bożego, który został zabity jako niewinny baranek Boży przez tych, którzy odmówili mu prawa do życia. Święty Jan Paweł drugi nauczał w encyklice Evangelium Vitae: bezpośrednie i umyślne zabójstwo niewinnej istoty ludzkiej jest zawsze aktem głęboko niemoralnym. Doktryna ta, oparta na owym niepisanym prawie, które każdy człowiek dzięki światłu rozumu znajduje we własnym sercu, jest potwierdzona w Piśmie Świętym, przekazana przez tradycję Kościoła oraz nauczana przez magisterium zwyczajne i powszechne. Świadoma i dobrowolna decyzja pozbawienia życia niewinnej istoty ludzkiej jest zawsze złem z moralnego punktu widzenia i nigdy nie może być dozwolona ani jako cel, ani jako środek do dobrego celu. Nic i nikt nie może dać prawa do zabicia niewinnej istoty ludzkiej, czy to jest embrion, czy płód, dziecko, czy dorosły, człowiek stary, nieuleczalnie chory, czy umierający. Tak uczył nas Jan Paweł drugi. Matko Stworzyciela, Słowo Boże w Dekalogu mówi wyraźnie: nie zabijaj. Jakie zatem racje mogą usprawiedliwiać aborcję poczętego dziecka? Jasnogórska Matko Życia, dodawaj nam odwagi do obrony naszych bezbronnych braci i sióstr. Uproś światło Ducha Świętego dla rządzących, aby chronili każde ludzkie życie. W kompendium Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy, że niezbywalne prawo do życia każdej istoty ludzkiej od chwili poczęcia stanowi element konstytutywny społeczeństwa cywilnego i jego prawodawstwa. Gdy państwo nie używa swej władzy w obronie praw każdego, a w szczególności najsłabszych, zagrożone są podstawy praworządności państwa. Matko nasza, uproś wszystkim w naszej ojczyźnie szacunek do nienarodzonych oraz by nikt nie zaprzeczał oczywistej prawdzie o początku życia ludzkiego od chwili poczęcia. Przyjdzie czas, że na sądzie z miłości i dobra każdy z nas usłyszy słowa Syna Bożego zapisane w Ewangelii Świętego Mateusza. Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście.
W czasie trwającego tygodnia biblijnego Kościół zaprasza każdego z nas do lektury Słowa Bożego. Pomóż nam, Matko, czytać i rozważać naukę Bożą zawartą w Piśmie Świętym przez cały rok i wprowadzać ją w życie. Maryjo, przez Twoje ręce składamy dobremu Bogu podziękowanie za wszelkie łaski i wysłuchane modlitwy. Dziękujemy Ci, Matko, za Twoje wstawiennictwo i opiekę. Polecamy Ci cały Kościół, papieża Franciszka i jego intencje, Episkopat Polski z jego przewodniczącym księdzem arcybiskupem Tadeuszem Wojdą, obecnego wśród nas metropolitę częstochowskiego księdza arcybiskupa Wacława Depo. Modlimy się za zakon Paulinów z ojcem generałem. Bardzo Cię prosimy o pokój na świecie, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie i w Ukrainie oraz wszędzie, gdzie toczą się konflikty zbrojne. Polecamy Ci, Królowo Polski, naszą Ojczyznę, wszystkich Polaków w kraju i na emigracji. Polecamy Ci rządzących naszą Ojczyzną. Prosimy Cię, Matko, pomóż nam chronić w naszym kraju każde ludzkie życie, zwłaszcza to bezbronne pod sercami matek. Modlimy się za dobrodziejów Sanktuarium Jasnogórskiego oraz we wszystkich intencjach zapisanych w Wielkiej Księdze Modlitwy Apelowej. Polecamy Ci, Matko, parafię świętego Maksymiliana w miejscowości Chojny Huta w archidiecezji częstochowskiej, do której dziś przybyłaś w obrazie nawiedzenia. Prosimy za pielgrzymów jasnogórskich dnia dzisiejszego, a wśród nich za dzieci pierwszokomunijne z Zielonki, maturzystów z Kędzierzyna Koźla i z Nowej Słupi, pielgrzymów z Sycewic z diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, pielgrzymów z Wrześni z archidiecezji gnieźnieńskiej. Polecamy chorych, wszystkich, którzy oczekują na ważne operacje, zabiegi. Polecamy tych nieuleczalnie chorych przebywających w hospicjach. Prosimy Cię wreszcie za wszystkie dusze w czyśćcu cierpiące. Modlimy się za wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę i za tych, którym ją obiecywaliśmy. Rozważać będziemy tajemnicę trzecią radosną, narodzenie Pana Jezusa w Betlejem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, Zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O apelowe błogosławieństwo prosimy księdza arcybiskupa Wacława Depo.
W kontekście toczących się wojen, zwłaszcza na Ukrainie czy w Ziemi Świętej, chciejmy przyjąć naukę Kościoła, która mówi, że pokój nie jest tylko brakiem wojny i pokój nie jest jakąś pasywną cnotą. Chrystus powiedział bardzo wyraźnie: błogosławieni jesteście, którzy czynicie pokój, a nie, że żyjecie w pokoju. Pokój rodzi się w pojedynczym sercu i ci, którzy czynią pokój według dobrze uformowanego sumienia, ocalają świat. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Jest zakątek na tej ziemi, gdzie powracać każdy chce, gdzie króluje jej oblicze, na nim cięte rysy dwie. Wzrok ma smutny, zatroskany, jakby chciała prosić cię, byś w matczyną jej opiekę oddał się.
Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć. W jej ramionach znajdziesz spokój i uchronisz się od zła, bo dla wszystkich swoich dzieci ona serce czułe ma i opieką cię otoczy, gdy jej serce oddasz swe, gdy powtórzysz jej z radością słowa te. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, w ramiona Twoje się skryć.